Żydowie szlachectwem, miłością, tolerancją wyjątkową, wyprzedzającą Unię Europejską byli. My to unieważniamy, my to likwidujemy, my to palimy, my z tym rozwód bierzemy, my prawa żydowskie na tej ziemi likwidujemy na wieki wieków. Amen. To jest wola wolnych Polaków. Żadnych statutów, żadnych aktów. Śmierć wrogom Polski! Oto statut, który nabije na włócznie Wieduna. Nie. Nabije na włócznie Wieduna i spalony na waszych oczach będzie. Ogień go pochłonie. Wrócimy do domu wolni i szczęśliwi. To tylko symbol, ale ten proces ma się odbyć w naszych głowach. W głowach naszych dzieci, w głowach naszych wnuków. Już nigdy Polak Żydowi nie będzie niewolnikiem.
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin!
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin!
Polacy, do hymnu!